No witam Was wszystkich serdecznie. Dzień jak co dzień z angielskiego transportu. Tym razem wysyłają mnie do Cumbrii siedmiu i pół tonowym. I oczywiście zaczynamy od self-loadu, czyli załaduj se sam pan. Nie jest źle, nie ma dużo. Tak to wygląda z jednej i z drugiej strony. Także no chyba musicie przyznać, że nie jest tak najgorzej. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty klient. Ja tylko jeszcze jadę na chwilkę się dotankować, bo w piątek sobie zostawiłem pół baku tylko. No ale tylko pracuję do czwartej, także nie będę robił nadgodzin jeżdżąc po stacjach benzynowych. To nie potrwa długo. Tutaj mamy niedaleko stację, trzy minuty jestem na stacji. Plan na dzisiaj wygląda tak, że e, mam pięć dropów. Przede wszystkim to jest Cumbria, Carlisle, um, Kendal, Penrith, Workington. E, dwie zrzutki mamy w Carlisle, także ogólnie pięć. E, tak jak widzieliście, no nie mam dużo ładunku dzisiaj. Ze względu na to, że mam sześciometrowe rury, to muszę jechać siedmiu i pół tonowym. Jakbyśmy mieli trochę większy e, curtain side van, o którego już zabiegam chyba z rok. No ale co ja mogę zrobić? Ja jestem tylko pracownikiem. Wtedy wiadomo, odpada tacho, e, można szybko robotę zrobić. Ładowność jest praktycznie taka sama, e, co tym małym Isuzu. Bo te Isuzu to jest, wiadomo, e, malutki, e, jeżeli chodzi o gabaryt. Także tak wygląda dzień. Lecimy do, do Cumbrii. E, lecimy do Cumbrii. E, dzisiaj niestety żadnych widoczków pięknych nie będzie. Jest przepotężna mgła. Tam w górach pewnie będzie to samo. Tam jeszcze plus jeszcze deszcz. Już jestem przygotowany, wziąłem sobie portki na zmianę, do tego jeszcze e, ciepła kurtka, bo już jest chłodno. E, do tego nakładane takie e, Waterproof spodnie, żeby później tylko ściągnąć i wiadomo, nie jechać w, w mokrych gaciach. Ale to... Także lecimy i jak coś się ciekawego zadzieje, to się włączę. A ja zapraszam do materiału. Ja już po pierwszej zrzutce i zgadnijcie, co się stało. Wyszło słońce. Intuicja mnie nie, nie zawiodła. Wiedziałem, że jak wjadę trochę wyżej, bo Kumbria jest położona troszkę wyżej nad poziomem morza, to ta mgła, która momentalnie zaczęła opadać rano, tutaj po prostu nie będzie po niej ani śladu. No i mamy słoneczko. szesnaście stopni, a jest godzina dopiero ee, dziewiąta trzydzieści, dziewiąta czterdzieści, no. Także jest, jest fajnie. Dzionek się naprawdę fajnie zaczął. Eee, zrobiłem już moją pierwszą zrzutkę, następną mamy za siedem minut. Tak, nie będę musiał wbijać do nawigacji, bo znam tutaj to miejsce, także... Ale piękne drzewa leżą, kurde. Ścięte akurat na ten, do kominka. Także siedem minut mamy następną, następną zrzutkę. Założę sobie okularki, bo jest naprawdę piękne słońce. Nie widać praktycznie nic. Także Kumbrii, tutaj nie, niedaleko tych gór Lake District, pogoda się bardzo szybko zmienia, ale na plus dzisiaj naprawdę aż, aż chce się pracować. Zobaczymy, jak będzie, jak będzie wyglądała reszta dnia. Dzisiaj jest poniedziałek, ale jest, jest miło, sympatycznie. Robota idzie. Mimo tego, że te załadunki z rana nie są czymś przyjemnym, bo wiadomo, chciałoby się włożyć kartę, ee, zacząć dzień normalnie, jadąc już, rozpoczynając dzień od jazdy. Tak to wygląda tutaj, że trzeba się najpierw załadować, czasami poszukać własnego towaru, czasami w ogóle nie jest nic spikowane, tak to było w zeszłym tygodniu.
I tak to wygląda, że no to nie są obowiązki kierowcy, tak? No i już jesteśmy na prostej. Dwie godziny trzydzieści minut tu jechałem. Także blisko nie jest, ale czasami vanem zdarzało się nawet robić tutaj piętnaście szesnaście dropów, bo nasi klienci, ki-, klienci firmy są tutaj rozlokowani. E, także co trzy cztery minuty były kolejne, kolejne zrzutki. Szybko tutaj idzie praca i bardzo przyjemnie, szczególnie dzisiaj jak jest słoneczko, fajnie się tu jeździ, naprawdę trasy na kampery, na jakieś chodzenie po górach, Lake, Lake District też. Bardzo lubię tu jeździć. Ja już chyba mówiłem to chyba z kilkanaście razy. Cumbria jest, Cumbria, Yorkshire jest super. Można tutaj naprawdę jeździć, nie odczuwać tego, że się jest w robocie, tylko fajnie naprawdę spędzić dzionek w pracy. To jest moje zdanie. Kurde. Coś dał, kurde, kierunek, panie. Co mam sam włączyć za ciebie?
A więc jesteśmy już po drugiej zrzutce. Jedziemy teraz w kierunku Whitehaven. Także jedziemy nad samiuśkie morze, a dokładnie do e, miejscowości Workington. E, godzinka drogi przed nami. Ja mam wyjechane dwie godzinki czterdzieści cztery minuty, plus godzina to jest trzy czterdzieści, trzy pięćdziesiąt mniej więcej. Trzeba tak sobie zakładać e, plus minus. No i będzie ciasno. Będzie ciasno, bo e, drogi, po których będziemy jechali, nie należą do bardzo szerokich. To są e, zwykłe takie landóweczki, malutkie. Czasami e, dwa samochody mają problem e, ze zmieszczeniem się, ale nie po takich drogach się jeździło już tutaj. Także godzinka drogi przed nami mniej więcej, plus minus. I jedziemy do Workington. No i dobra, jesteśmy już w Workington. Zleciała szybko ta godzinka. Dosyć fajnie się jechało, nie było korków. Eee, zrzutkę mamy tutaj niedaleko trzy minutki. Jak mówię, miejscowość znajduje się nad morzem. Zaraz w bliskiej odległości od Whitehaven. No i po tej zrzutce będziemy przejeżdżali prawdopodobnie przez e, te wszystkie masywy górskie, przez Keswick do Kendal. Jest ładna pogoda, to naprawdę widoczki będą super. Na pewno jakiś timelapsik wpadnie. Na rondzie trzeci zjazd i to jest gdzieś ta tutaj firma. Pierwszy raz w ogóle tu jestem. Nie orientuję się tutaj.
Nie orientuję się, gdzie ta firma może być, bo jak wiem, gdzie są różne firmy nasze, to ta firma akurat jest taka na liście, że nie wiem, gdzie ona jest kompletnie, ale damy radę. Tu jest gdzieś, są te magazyny, a my jedziemy od drugiej strony. Dobra, już chyba widzę ją. Tu skręcamy i wjeżdżamy do strefy biznesu i innych takich, o, Atlas Concrete Limited. I to gdzieś może tutaj będzie. To chyba gdzieś tu będzie. Dobra, szukamy. Szukamy firmy. Jak ona się nazywała? Plum... U K Plumbing Suppliers. U K Plumbing Suppliers. Gdzieś może tutaj. Dobra, ja szukam i najwyżej później się włączę. Już po zrzutce. E, zastanawiam się, gdzie tutaj zrobić przerwę, bo zostało mi dwadzieścia pięć minut. A jestem w centrum tej małej miejscowości Workington. Szukam jakiegoś centrum handlowego, gdzie mógłbym kipnąć sobie na czterdzieści pięć minut, bo przede mną jest godzina cztery minuty drogi do następnej dostawy i widziałem, że po drodze są jakieś korki. Także ja przez te korki, przeciskając się przez te, e, Lake District, przez góry i tak dalej, no nie chciałbym, e, brać gdzieś na uboczu tej przerwy, wolałbym ją gdzieś tutaj wykorzystać. W oddali widać morze, ale nie będziemy robili akurat przy samym morzu jakiejś przerwy. Zatrzymamy się gdzieś przy jakimś centrum handlowym, gdzie można sobie stanąć normalnie ciężarówką I tyle, no. Zobaczymy. Trochę będzie trzeba kości rozprostować, może zrobić jakiś spacer pięcio-dziesięciominutowy i tak to zleci ta przerwa. No i dobra, no i przerwa już była. Za chwilę wybieram się w dalszą drogę. Szybki spacer był. Stoję właśnie na stacji benzynowej. Perfect, perfect, perfect. I teraz będziemy lecieli do Penrith, a później Kendal. No to nie, nie, niedaleko od siebie są te dwie zrzutki. Także mamy teraz do Penrith godzinę, godzinę jazdy. Dużo też nie zostało już na pace. Także piękna pogoda cały czas dopisuje. Nic tylko jeździć.
No i dzionek mamy zrobiony. Lecimy już do chaty. E, będziemy na godzinę szesnastą. Dokładnie, jeszcze miałem przed chwilą e, lekki problem z lokalizowaniem stacji benzynowej, bo kończyło się paliwo. Jest bardzo mały bak tutaj w tym samochodzie. Także no na trzysta mil to do zrobienia, tak jak mieliśmy dzisiaj, to z dwa razy przynajmniej trzeba dotankować do, do pełna. Także godzina osiem powinniśmy być już e, na jardzie. E, nie śpieszy nam się dzisiaj nigdzie, także e, będę, będę o której będę. E, pokazuje mi jakiś e, korek koło Preston, natomiast nie ma się co śpieszyć. Tego się już nie przeskoczy. Tak daję sobie szesnasta pięć, szesnasta dziesięć. Eee, powinniśmy być już na miejscu. Dzionek minął, minął nawet spoko. Pod tym względem chyba, że pogoda była super. Zobaczymy, co jutro czas przyniesie. Jakie jutro dostaniemy zlecenia. E, mam nadzieję, że jutro pojedziemy już e, ciężarowym, osiemnastką. I fajnie, jakby to był tylko jeden dropik. Przykładowo do Boston, na drugą stronę i powrót. Także dziesięć godzin byśmy mieli z głowy. Ale to już, to już dowiem się po przyjeździe na, na yard, co mnie jutro czeka. Także widzimy się pewno jutro rano i na tym kończymy poniedziałek.